To będzie część czwarta. Co się wydarzy po tej serii filmów, bo jednak no, będzie tego więcej. Ja będę omawiać slajd, które sobie przygotowałam. I to, co przygotowałam, no to ma odniesienia do prawa kanonicznego, że tego musimy się trzymać. Kościół jest siłą naszego narodu. Wiara katolicka jest naszą siłą. Nasz naród istnieje dzięki tej wierze, bo gdyby nie ta wiara, to już dawno by nas nie było, bo to, przez co przeszła Polska, nie byliby w stanie Polacy przejść bez wiary, bez Boga, przejść taką masę wojen, powstań, kryzysów. Dlaczego dopiero teraz Polacy się przebudzają? Dlaczego dopiero teraz ta świadomość jest? Dlatego, że dawniej w ogóle, wiecie, nie było psychologów. Nikt nie szukał pomocy. Jak już byli psycholodzy, nie? No to był taki wstyd. Polacy byli napakowani takim wstydem, że wiecie, psycholog, psychiatra, pójść do psychologa, do psychiatry to wstyd. I ten wstyd był przekazywany z pokolenia na pokolenie. Ja to miałam, ale jakoś przez to przebrnęłam i w pewnym momencie czułam się tak osamotniona i bezradna, że poszłam do tego psychologa. Ludzie przez wiele lat, wierzący ludzie, ukrywali różne swoje tragedie, traumy, nikt tego nie przepracowywał. No i pewne schematy funkcjonowania były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Myślę, że było gorzej, tak? Że jeszcze nasi dziadkowie mieli to w sobie. Może nie było idealnie, mieli jakieś problemy i tak dalej, nie przepracowali psychologiczne, ale gdzieś tam trzymali się tej wiary. Natomiast potem już te kolejne pokolenia naszych rodziców to już było coraz gorzej. I ta wiara faktycznie ma przełożenie, nie? Jaka jest wiara, stosunek do Boga, do Ewangelii, czy się tym żyje Ewangelią, czy się wprowadza to w życie, czy się tego Boga poważnie traktuje. To wszystko ma znaczenie, to ma przełożenie na to życie osobiste. No i nasi rodzice, dziadkowie po części też mogli żyć w młodości, w takim zakłamaniu. Często Polacy właśnie udawali, że wszystko jest w porządku, w tych małżeństwach, rodzinach, żeby nie było wstydu, nic z tym nie robiąc, nie lecząc się, nie. Nawet jak już była ta pomoc psychologiczna, To nic z tym nie robiono, tylko akceptowano patologię. I też właśnie była ta chora wiara, a ona polegała na tym, że ludzie żyli w kłamstwie, a zachowywali pozory takiej pobożności. Czyli nie było jakiegoś dogłębnego przepracowania. To też zależy od jednostki, tak? Były osoby z pokolenia moich rodziców czy dziadków, którzy byli bardzo w Bogu zanurzeni, tak totalnie, którzy dokonywała się w nich taka przemiana. Z jednej strony w naszych rodzinach jest ta patologia, a z drugiej strony ta przykra przeszłość, a z drugiej strony no, jest też to błogosławieństwo, tak, że jeszcze jest ta Boża łaska i ten dar. I ci ludzie, znaczy nasi rodzice, oni z tego daru nie korzystali, wiary, po prostu w takim stopniu, jak mogli. Takie powierzchowne podejście do wiary, tak, czyli dbanie o te zewnętrzny wizerunek, a w domach piekło. No i tak nie powinno być, tak? Nawrócenie polega na tym, że moja wiara ma być taka, jak wygląda moje życie. Nie chodzi o to, żeby było super idealnie, ale że faktycznie no, zmienia się to. I osoba, która się nawraca, no nie ma łatwo, dlatego że otoczenie, rodzina chce ją trzymać w takich toksycznych schematach i my przez to teraz przechodzimy. Najpierw się toczy walka w tobie, bo zostałeś w jakiś sposób wychowany. Czyli ty jesteś dla siebie wrogiem. Potem twoim wrogiem, kiedy już wybierzesz tą drogę, potem twoim wrogiem będą twoi rodzice i oni będą cię blokować. Potem będziesz trafiać na ludzi we wspólnocie, na duchownych, którzy będą cię blokować. Będziesz atakowany w środowisku lokalnym. No i potem jest, jeśli przez to przebrniesz, przetrwasz w wierze, zwyciężysz. Osiągniesz ten spokój i to szczęście. I dlatego też jest jak jest w kościele, nie? Dlatego, że ludzie w takiej pozornej duchowości żyją, nie żyją Ewangelią. Biorą na przykład śluby, wcześniej żyjąc ze sobą przed ślubem. Nie traktują wiary poważnie. Śmieją się z tego. Z jednej strony chodzą do kościoła, a z drugiej strony się z tego śmieją. Mają chrzty, komunię, bierzmowania, wszystko. Śmieją się z osoby autentycznie wierzącej. No i na tym polega ta różnica, tak? Że są katolicy, którzy tak naprawdę żyją światowym życiem. No a te wszystkie sakramenty to jest tylko taka Takie pozory. I nie ma tego pragnienia Boga. I możecie się zetknąć właśnie z czymś takim, że ludzie wyglądają na bardzo takich uduchownionych, służą 24 godziny na dobę, ale nie wykonują w ogóle pracy nad sobą. Narcystyczne osobowości. Wiecie, w domu piekło, a w kościele po prostu pozory zachowane, świętosze. Byle tylko po prostu się wtopić w tłum, byle tylko nikt nie zauważył, nie odkrył, kim ten ktoś naprawdę jest. Mogą na przykład pozornie być gorliwi, czyli nie wiem, modlą się wstawienniczo, prawda, jakieś takie poważne mają zadania, wyzwania, a na mszy świętej są po prostu rozkojarzeni, gadają. Czyli ich ta wiara, tak naprawdę świadomość, wiara jest na bardzo niskim poziomie, a to są tylko pozory. No i trzeba umieć rozróżnić osobę, która jest fałszywie wierząca, od osoby, która naprawdę wierzy. Osoba naprawdę, która wierzy, niezależnie od tego, jakiego, czy jest protestantem, czy kimś tam, ale na przykład wyznaje wiarę w Jezusa, nie? Żyje Ewangelią i stosuje się do tych zasad, no to i żyje w prawdzie, potrafi być prawdziwy, potrafi się przyznać do błędu, ma w sobie tą pokorę. To on jest bliżej według mnie Boga niż ten, który ma te wszystkie sakramenty, a na zewnątrz udaje, a tak naprawdę się z tego wszystkiego śmieje, kpi i tak dalej. Ja widzę w Kościele potencjał. Ja się nawróciłam w 2015 roku i no, Pan Bóg mnie przeprowadził etapami. Najpierw był powrót do Kościoła, modlitwa. Zaczęłam czytać Ewangelię, słuchać rozważań. Uczyłam się rozumieć tą Ewangelię, poznawać Ewangelię i tutaj bardzo mi pomogli duchowni właśnie działający przez internet. Potem formowałam się w duszpasterstwie i był ten moment właśnie zwiedzenia, gdzie ja uwierzyłam, że ci heretycy są ludźmi gorliwymi, a wcale nie są, to są tylko pozory. To, co możemy zrobić my katolicy w naszym kościele, właśnie to przyblokować ich w taki sposób, że wysyłamy pismo do biskupów, składamy tam w sekretariacie w kurii, wysyłamy do kurii. I jeżeli wiemy, że ktoś robi jakieś odstępstwa, jest heretykiem, wiemy, że ma jakiś, nie wiem, dodatkowy chrzest, łazi do protestantów i posługuje jednocześnie I posługuje w Kościele katolickim, to się po prostu go zgłasza. Imię, nazwisko, konkretnie kto to jest. Wysyłacie do biskupa, biskup to sprawdza. Obowiązkiem biskupa jest tą osobę sprawdzić. No i musi po prostu zakazać tej osobie głoszenia, jeśli faktycznie to jest prawda.